Dzień dobry. Była okazja, niby okazja, nie okazja. W internecie wyprzedaż sadzonek, wrzośców. No i oczywiście się skusiłam. O, ojej, ojej, o Jezu. O matko, co ci się stało? Tocik. Ojejku, Tocik. Tocik, co ci się stało? O man, psika. Coś, coś miała w nosie chyba. Tolcik. Już dobrze? A cała brudna. Gdzieś ty tam kopała znowu? No, taka moja Tolcia. No zobacz, jak ty wyglądasz. Cała brudna jesteś tu. Pokaż się, no, moje kochane. O, już dobrze? No, wracając do wrzośców. No właśnie. I kupiłam dziesięć takich różowych. To są właśnie te. I dziesięć czerwonych, czyli to ja to określałam bardziej taki ciemny róż, fiolet. No ale napisali, że to są czerwone. Oczywiście tu jeszcze są wrzosy pomiędzy, bo takie trochę ładniejsze zostawiłam. Ale do czego zmierzam? Jeszcze o ile te jasne różowe, to chociaż widać je stąd. A te to takie sadzoneczki przyszły. Zdjęcia były z maja ogromnych sadzonek. A jak ja je zobaczyłam, to mówię, no super, nie? I te były droższe od tych różowych. Mimo tej przeceny. No więc troszkę się załamałam. Wsadziłam, zobaczę, urosną, mam nadzieję, nic im nie będzie, ale no chociaż te różowe już widać ładniejsze, a mi zależało na tych ciemnych. Bo tu się odwrócę, tu mam to wrzosowisko moje. O, i tu już te ciemne zaczynają kwiatki robić. Ale jak ja te kupowałam, proszę, ja pokażę. Sadzonki kupione w Niemczech w tym roku. To są te sadzonki. To jest ta, to jest ta, taka sadzonka w Niemczech, taka. I kosztuje niecałe dwa pięćdziesiąt euro. Czyli jakby tak nawet przeliczając, to to jest dziesięć, e, no może jedenaście złotych. A ja za tamte dałam dwanaście. Ech, szkoda gadać. To są te, co w tym roku dosadzałam tutaj. To mąż mi z Niemiec przywiózł. Tu jeden, drugi, trzeci, czwarty, tam piąty, tam jest. To są, to są sadzonki tak, jak były tam na zdjęciach. A przyszły? No a przyszły takie, nie? Co będę gadać? No. No przyszły takie mizerne, nie? No to nawet tego nie widać. O, tu. No. No.
I takie nawet jakby jakieś choroby miały grzybowe. No dziwne, no zobaczę, no. No wsadziłam je, no. No trochę mi się to nie podoba. Jeszcze muszę tu z rębkami zrobić do końca, już dzisiaj skończyłam. Bo już tak deszcz popaduje i w ogóle tutaj przyjechałam dzisiaj z mężem, bo miał coś robić na budowie, a ja w międzyczasie wyskakuję, wtedy w ogrodzie robię. Jeszcze coś tam łaskocze w nosie. Tak? Poszła za piłeczką w trawę i myślę, że tam ją ta trawa trochę podrażniła. No, także to robiłam, a wczoraj jeszcze, no tu są wrzosy, one ładnie wyglądają. Wrzosy, ja tam chciałam właśnie te wrzosowisko sobie zrobić dalej. Jeszcze wyś-, wyściółkuję tam później te, te ciemne, bo tam kora była. Ech, także, a tutaj korę wysypię, mam jeszcze dwa worki, dosypię. No ta kora tu wysypywałam w tym roku i ona normalnie znika, ta kora. No jakaś taka się robi, że już widzę ziemię. To tak, a chciałam korę, bo jednak między wrzosami ładniej to wygląda. To nic, ciemnieją te zrębki, one tak z daleka je widać. O, tutaj też robiłam zrębkami, ale to wszystko jeszcze kartony widać, bo też muszę dokończyć zrębkami. Tu wszystko były zrębki, jak widać, o, bo ja to ja sama robiłam te zrębki. Ale mówię, w tym roku nie mam czasu. Na pewno jak już będę docelowo tu mieszkać, to będę sobie sama robić zrębki. No i tutaj jeszcze też ściółkowałam, to od razu pokażę. To robiłam wczoraj i przedwczoraj. I tutaj mam wyściółkowane. Tu jest ściółka, a tutaj jest część, to już było z miesiąc temu robione korą. I już widzę, że nawet tą korę tak też, też się szybko ona rozkłada. Nie wiem, po prostu widzę, że już nawet tutaj, o, zaczęłam dosypywać zrębek, trochę taką cienką warstwę. No i tutaj już te zrębki ciemne, ciemne, ciemniejsze są, nie? Bo tamte są wczoraj, przedwczoraj, a nie, nie padało, więc one jeszcze są jasne. A potem jak ściemnieją, no to one już będą też, o, tutaj widać, już będą ciemniejsze. Wy-, powykładałam grubym kartonem. Sobie tam takie zrobiłam, teraz to pokażę. Tu miałam takie duże kępki już bodziszka. I ja je też podzieliłam sobie na mniejsze. Także mam teraz kilka mniejszych. Tak jak to wygląda. A widać, że są gdzie wystają. I tutaj będzie ten bodziszek na całym terenie. Także no, trochę jeszcze mam roboty. Ja nie jestem, że tak powiem, przygotowana do zimy jeszcze. Ale jak nie zrobię wszystkiego, to nie zrobię. No po prostu nie dam rady. A przyjeżdżam przy okazji, bo, no bo wiadomo, przyjeżdżam, mąż też coś robi, to Tu też mam do wyściółkowania. Te moje zrębki, to one mają tutaj dwa lata. Te. Tak wyglądają. Ja je robiłam sama. I też karton gruby kładłam pod spód. I tak wyglądają. No i takie są. O, tu ten bodziszek właśnie, który podzieliłam tam. Także to tak wygląda. A jeszcze pokażę, jak już tu chodzę, pokażę mojego. O, tutaj już mi irys wychodzi. Tam gdzieś czosnki już też wychodzą. O, ciemiernik mój. Proszę. Przepięknie kwitnie. Kwiatki ma przepiękne. Uwielbiam ciemierniki. Tu jeden. I tam drugi. Też już ma kwiatek. No, w innych miejscach też są inne. Ale tak przy okazji, bo tutaj jestem, więc pokażę, pokażę go. Bardzo ładne kwiatki. Tolcik, chodź. Chodź, idziemy, Tola. Chodź, Tolcik, chodź. Chodź, chodź. Już tam nic nie kop, chodź. No właśnie. Chodź, chodź. No. No, trochę jest jeszcze do zrobienia, ale jestem chociaż zadowolona z tego, co zrobiłam. Dobra, a pościnałam moje zawilce. No już nie będę musiała wiązką. Tym bardziej, że ścięłam je, bo tutaj mam krokusy później. Ale te botaniczne, one są bardzo niziutko i są dosyć wcześnie. I potem mam tutaj narcyzę, też botaniczne. Więc pościnałam, żeby je po prostu było widać. Mogłabym to wiosną zrobić, ale... Także je ścięłam. Robiłam wczoraj. O, jeszcze mam gałęzie do przykrycia. Tam takich jednych roślin, bo przykrywam niektóre, jak są jeszcze takie nowe. No i tutaj tego też białego zawilca pościnałam. No i ostróżki pościnałam, też widać. Tam ładnie wyglądają te jeżówki, jeszcze zostawiłam. A tu. No i tutaj to, to już wcześniej robiłam te róże, nie? Ale tu mam ten cały pas z brzegu, tak po trzydzieści centymetrów folię zrobioną. Bo tu mam przy, przy, przy tym, przy kostce mam taki wysiew takiej trawy, jakiejś dziwnego zielska i tak zrobiłam pas takiej folii. Tam dalej jak miałam, to kartony kładłam. No, tutaj też tak już pas taki zrobiłam, o tak. No, no muszę wozić, a zrębka mi się już kończy. Także to, co jeszcze robię w ogrodzie. Mm. Mm.
Dobra, jedziemy taczką już do domu zaraz, bo zaraz się ciemno zrobi. <clears throat> Z nosa kapie. To do usłyszenia. Pa, pa. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam.